Grałeś w tego klasyka? Dzisiaj powiem Ci o Dishonored. Grze wydanej w dwa tysiące dwunastym roku przez ArkaneStudios. Gra opowiadająca o CorvoAttano, ochroniarzu królowej, który zostaje oskarżony o jej zamordowanie. Gra to tak naprawdę miks akcji, skradanki w steampunkowym klimacie, która dzieje się w fikcyjnym mieście Dunwall. Oprawa graficzna tej gry również jest charakterystyczna. Nasz główny bohater posługuje się, można powiedzieć, dwoma mocami, bronią i mocą specjalną. I w tym mieście klimat jest naprawdę mroczny, duszny, gorący, jakbyś wyskoczył po prostu z kotła. No i musisz uważać na szczury. Gra zdecydowanie warta polecenia. A czy ty już grałeś w Dishonored? Daj znać w komentarzu. Jeżeli chcesz więcej takich materiałów, zapraszam cię do obserwowania. Ja jestem Geek. Cześć!